Kiedyś, jak ktoś ci się spodobał, to byłeś jak dzieciak na placu zabaw, szczęśliwy, głodny spotkań, gotów przegadać całą noc. Chciałeś poznać drugą osobę, całą, prawdziwą, bez kombinowania, bez gier. Dzisiaj, no dzisiaj, jak ktoś ci się podoba, to odpalasz strategię, jak kurwa Napoleon. Nie napiszę pierwszy, bo wyjdę na desperata. Nie zaproponuję spotkania drugi raz, no bo wyjdzie, że mi zależy. Nie powiem, że tęsknię, bo trzeba być niedostępnym. Nie zapytam, co się dzieje, bo może się odsunie. Nie zadzwonię rano, bo to za wcześnie. Nie wyślę serduszka, bo za dużo. Nie zadzwonię drugi raz. Ma oddzwonić. Wszystko na kalkulator. Każdy ruch odważony jak składniki do mikstury, która niby ma wywołać miłość, ale wywołuje tylko depresję, frustrację i wypalenie jeszcze przed drugim spotkaniem. I zamiast iść w stronę szczerości, czułości i ciekawości, to siedzisz i analizujesz, czy odpisać po 10 minutach, czy poczekać 3 godziny. A wszystko dlatego, że nie chcesz wyjść na słabszego, na tego, co bardziej czuje, na tego, co bardziej się stara. Bo w tym świecie, kto pierwszy okaże emocje, ten przegrywa. I tak poznaje się dwoje dorosłych ludzi, którzy mogliby stworzyć coś pięknego, coś prawdziwego, ale nie. Lepiej rozjebać się na minach oczekiwań, niż po prostu być normalnym człowiekiem, z sercem. I tak zaczyna się piękna historia miłosna pod tytułem Kto pierwszy się obrazi, kto bardziej się odsunie, kto lepiej udaje niedostępnego. A wiesz, co jest w tym najgorsze? Że większość tych ludzi naprawdę pragnie bliskości. Pragnie kogoś, kto się odezwie, kto powie coś ciepłego, kto zaprosi na spacer, ale mają w głowie tak przejebane schematy, że wolą wszystko rozwalić, niż się odsłonić. Bo dzisiaj okazanie uczuć jest większym tabu niż seks na pierwszej randce. A potem siedzisz w domu z telefonem w ręce, z napisaną wiadomością, której nigdy nie wyślesz, bo przecież ty już napisałeś wczoraj.